Start. Siema, witajcie, my dzisiaj zagramy sobie Battle Royale, nie gramy Ranked, choć możemy w następnym odcinku zagrać Ranked. Piszcie, czy będziecie chcieli. Więc teraz dajmy już ready.
No siemano, siemano. Dzisiaj gramy z Nikodemem i ze mną. Dzisiaj będziemy grali duo battle'a, tak jak już mówił Nikodem. I Nikodem, gdzie będziemy lecieć?
No spójrzmy sobie na mapę. Kurde, gdzie ja nawet w lobby nie wiem, gdzie się na mapę sprawdza. Kiedyś to było takie S.
Na zadaniach możesz sprawdzić.
Aha. No dobra, to nasz już dobiera.
No to możemy polecieć, chcesz na magiczne, na twoją ulubioną?
Tak, na magiczne chyba. W ogóle widzowie, taka ciekawostka. Ta miejscówka, ta... Gdzie ona jest? Kappa Kappa Factory. Ja mam po angielsku jak coś Fortnite'a. A to jest farm... To jest ta... Jak to było Factory? <laughs> No. No ogólnie to jest... No jak było Factory po polsku? Boże.
Nie wiem, ja mam tam korniszony kappa kappa.
Aha. A to no ja mam Factory, nie? To jest ten.
No to ta.
No wiecie.
No.
No.
<laughs> Zapomniało się.
No ja zawsze tak Factory właśnie tak, nie wiem.
Fabryka, fabryka chyba, coś w tym stylu.
Fabryka, o właśnie, fabryka korniszonów, czyli no właśnie, fabryka ogórasów.
Fabryka ogórasów.
Więc takie śmieszne. W ogóle dzisiaj Godzilla weszło i...
Na magiczne.
No. Dzisiaj Godzilla weszło i są zadania.
No, dzisiaj wyszła Godzilla. O 15 był już dostępny medalion. Więc jak coś, to możecie lajkować po więcej informacji.
No właśnie, a o co chodzi z tym medalem? O co chodziło z tym, że się to pojawia, czy nie? W sensie ten medal.
Tak, masz 25% szans, to też do widzów, słuchajcie, uważnie. Masz 25% szans, że na mapie pojawi się medalion. Tego jeszcze nie pamiętam, czy medalion się po prostu pojawia, czy on gdzieś jest. Ale wiem, że masz 25% szans na to, że się pojawi.
A to boss się wtedy jakby pojawia, czy co?
No, tak mi się wydaje.
O.
I nam się jeszcze nie udało niestety znaleźć tego bossa.
No bo to dzisiaj wyszło, więc ciężko jest. To dopiero dzisiaj wyszło.
No tak. A i w ogóle możecie napisać waszym zdaniem, jaka jest wasza ulubiona miejscówka do lecenia, gdzie lecicie na przykład na jakimś turnieju, czy po prostu wasza ogólnie ulubiona.
No ulubione. Moim zdaniem jest to magiczne, przez to, że lądujesz na przykład na pomniku albo ogólnie domku, choć
No i masz trzy pomniki. Ej, Nikodem, kilka typów leci.
no jak wylądujesz od razu na pomniku, no to przecież masz to ten. Przeszukujesz sobie duszki jakby, nie? Żeby nie wróciło.
Ej, mam typa, mam typa, mam typa.
Tak.
Dobra, ale na spokojnie.
Duszki po prostu sobie zaznaczasz, bierzesz, ja polecam bardzo szarego, bo włożysz szarego i dostajesz tego szarego do fioletową broń i ten żywioł.
Dobra, leży, leży, leży.
Więc i tym szarym możesz sobie kliknąć, w sensie rzucić go, żeby po prostu polecieć sobie na drugi ten, gdzie już dajesz niebieskiego duszka. I piszcie w komentarzu też, czy dobrze by było, jakby dodali wasze duszka ognia i duszka ziemi, w sensie coś takiego, że mógłby być jakby dar, bo jest dar ognia, no i dar ognia by właśnie jest, ale nie ma duszka ognia.
No tak.
I czy jakby był duszek ognia, który by można było właśnie wsadzić też do pomnika? No i kiedyś myślałem o duszku ziemi, żeby też duszek ziemi był, ale potem jak jest duszek ziemi, który jest o wiele lepszy, gdzie właśnie te, co są te takie znaczki takie, to wtedy no dajesz się zieloną broń i wtedy za to dostajesz jakąś losową złotą, więc to jest mega fajne.
No tak, tak. Aha, i w ogóle za 20, za 15 lajków pod tym filmem możemy wam powiedzieć, ile mamy lat.
No dobra. Może być.
To będzie, myślę, dobry deal.
Ile mamy lat?
Nikodem, ja idę do tego, no, do tego takiego bunkru.
Ja idę na środek do bunkru, no. A masz duszka?
Nie.
Ja ci wrzucę dam, bo mam. Więc aż. Będzie mi pompy w sumie brakuje.
A Nikodem, jak coś będziesz miał, to daj jakieś jugglery.
No mam właśnie jugglery, masz, wrzuciłem ci. Tu masz jugglery.
No, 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 już, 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 już. Dzięki.
Jak coś my na cheatach żadnych nie gramy. <laughs> To jest takie w sumie dziwne zdanie, ale na cheatach nie gramy, my nie cheatujemy.
No tak, żeby nie było, to nie gramy na cheatach. Nawet nie mamy takich umiejętności widocznych, jakbyśmy grali na cheatach.
My po prostu...
Chodź, Niko.
No.
Dobra, banieczka.
I banieczka lewituje. Na tej banieczce... A, nie da się już wejść, kiedyś mogło się. No i tutaj jest takie coś, że jak dacie duszka, no to jest skrzyneczka i mało osób o tym wie, ale jak tu się to rozwali, to tutaj macie raj.
Skrzyneczka. Ta, no, jeśli nie wiedzieliście. I potem jeszcze kamień, jak rozwalisz, to ten. To masz taką, można powiedzieć, kolejną ala skrytkę.
No tak. No dobra, masz to, żeby sobie mieć.
Tak?
Na klingą nie gram. A i widzowie, klingą nigdy nie róbcie tak.
Czy ja tak...
Nie trzymajcie po prostu przycisku, bo to tak denerwuje każdego. Po prostu nie polecam tak robić.
No, ale wiadomo, jeśli ktoś po prostu lubi grać, no to może grać, bo naprawdę to nie jest nic złego, tylko niektórzy się mogą naprawdę wkurzyć.
No tak.
Na przykład z kolegą jak gracie, to nie róbcie mu za bardzo na złość, żeby się po prostu nie wnerwił. Nikodem, dawaj, bo tam się leją.
No dobra. Mi brakuje pompy tak ogólnie. Jeśli ktoś w ogóle nie zna Fortnite, no to polecam. Możecie sobie w Epic Games zainstalować.
No, bardzo popularna gra, może akurat wasi koledzy grają.
No za darmo. No bardzo popularne, dużo rzeczy do robienia. Jest, jeszcze niedawno było Niedawno, znaczy, no już 2 lata temu, czy nawet rok, Fortnite połączyło się z Lego i teraz jest Fortnite Lego, Lego Fortnite.
Nikodem są jeszcze tutaj, ale to są jakieś bambiczki. On się tutaj strzelał.
Jest Odyssey, taka gra fabularna, albo po prostu taka normalna, gdzie sobie tworzysz. Bardzo to jest rozwinięte, polecam bardzo Fortnite'a.
Tak.
Nie ma tu krwi, bronie, no takie nierealistyczne, ale bardzo fajna gra, polecam.
No tak. Ale mi trochę teraz ścięło. Ale ja tam jeszcze Nikodem widziałem w tą stronę, gdzie teraz idę, jeszcze widziałem jednego typka.
Jak jest jakieś echo, no to przepraszam, ale może tak być. Próbuję właśnie rozwiązać ten problem echowy. Więc
No chyba że jest wszystko okej, to piszcie. Po prostu jestem Olek, a Nikodem jest tam z drugiej strony.
no jak jest wszystko ok, to piszcie, no bo
I jak coś, to po prostu piszcie.
no
Kogo przerywa, to postaramy się to temu zapobiec.
no tak, naprawić. No grafikę taką w Fortnite jaką jest, można oczywiście zmienić, tylko że ja ze względu na jak najlepsze FPS-y, macie je tutaj koło mapki na lewo.
No tak. A jak chcecie też, to kiedyś będziemy mogli na przykład zrobić taki film, o Nikodem mam ich tam, że na przykład pokazujemy wam najlepsze według naszego uznania, najlepsze ustawienia do gry w Fortnite.
Gdzie gramy z... No tak. No ja gram pod FPS-y, żeby nie ścinało gry przy właśnie nagrywkach, live'ach i tak dalej.
No tak. No.
Typ!
No to jest, Niko. No wiem, przecież to jest tego, którego lałem. A dostał pompę. Brat co się leczy, ale dostał pompę za 180.
Dosłownie.
A i w ogóle mamy koronki, więc jakby się nam się udało zrobić wina z koronką, to Nikodem, ile ty już masz winów z koronką?
No. 14. Jeśli chcecie dowód, to
No tak, więc to by był jego 15, a mój to by byłby dopiero 6.
już wam pokazuję. O tu. No mam 14 i to będzie 15 wtedy, nie? To chodź na satelit. A dobra, na satelitę. No. Chodź po prostu na brutalne. Możemy wam też pokazać odcinek, gdzie będą na przykład różne kampy, żeby się skampić po prostu na dłuższy czas, na przykład na ranked, żeby sobie wbić rangę.
No czy coś, tak, dokładnie.
Choć
Chyba że nie jesteście kamperami i wolicie grać pod fragi, to już tam wasza sprawa, nie?
dominować grę. No. No tak, no choć tak bezpiecznie.
Ale dla tych, co tak wolą grać, to nagramy.
Tylko pamiętajcie o tym, że na ranked nie będziecie, że teraz kiedyś były ważne placement, czyli miejsce, teraz jest ważny kille i ogólnie jak najmniej musicie dodać, żeby procenty, dużo killi.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
No i tej
No my teraz właśnie będziemy jeździć po mapie, Nikodem tak, i będziemy próbować szukać graczy.
No ok. Jak coś, to ja sobie jestem chory, tak dzisiaj zacząłem być chory, nie wiadomo czemu.
No dobra.
Nie wiem, dzisiaj 4 razy ten.
<clears throat> W ogóle, jeśli będziecie oglądać, to jeśli cieszycie się, jeśli chodzicie jeszcze do szkoły i cieszycie się, że już jest weekend, to o jest typo, to dajcie znać w komentarzach.
No to też. Przecież macie trzy rzeczy do napisania, jeśli byście chcieli.
No, <laughs> wiadomo, tam sobie możecie, to już was nie będziemy więcej męczyć.
Jeśli możecie. No dosłownie. Zaraz zapomnę się.
Dobra, Nikodem, ja pójdę po ten szybszy samochód.
Idę. Dobra, idę, idę, idę.
Nikodem, w ogóle ten typo, jak był, to poszedł na kolana, czy nie?
Na kolo. No w sensie, że kuc, że jakby.
A, no to ej, teammateci!
To leć.
Tam są, tam się leją, no.
No to leć, leć.
Ja nie wiem, czy oni się tutaj w środku nie leją.
No może w środku. Ale to będziemy mieli haja, jakbyśmy wyjechali. No ta, w środku lecą. Dobra, to środek chyba. A nie! Tu, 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 tu. W sensie jakby strzały są.
Serio?
No, tu, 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 tu. Ta, dwóch jest tu.
Dobra.
Dwóch środek, dwóch środek.
A.
Pa. No to otwieram.
Dobra, auto zostawię.
Tak, dobra, chyba oni mogą ogarniać.
Tak myślisz? A myślisz, że... No dobra.
Tylko uważaj. Pa, tu jest typ.
Ej, z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Dwóch tu jest! O Boże, ucieczka.
Z tyłu!
Czekaj, ucieczka, bo my jesteśmy okrążeni.
Ej, tam jest jeszcze jeden, tam jest jeszcze jeden.
Czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź.
Uciekaj jugglerami!
A ja nie mam jugglerów.
Chodź, mam jugglery. No to ja mam.
Gdzie ty jesteś? O tu. Nie, nie rzucaj!
O, sorry.
Chodź, chodź, chodź po prostu, chodź po prostu.
No dobra, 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 no. I tam jeszcze był w ogóle drugi team, tam widziałem, tam gdzieś był.
No ok, ok, ok.
Tam gdzieś był i nie wiem, czy na górę nie pojechali trolką.
Chodźmy na razie na haja. W ogóle. No ja mam taką grafikę, żeby mieć dobre FPS-y. Tu jest team. 22, 22. No dawaj, podjeżdżamy tych tu, bo oni się tam z kimś biją.
13 na white'a, 13 white'a.
Dobra, no to ktoś już tam musi mieć deda. Dobra, dojazd, dojazd.
Dobra, ja maską tam poleciałem, jestem już.
Jeszcze, jeśli lubicie weekend, lubicie wolne od szkoły, to dajcie lajka.
Jugglery, jugglery.
Będziemy wtedy wiedzieć, że lepsze nagrywki będą w weekend.
No tak, tak, tak. To też. No, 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 no. No, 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 dokładnie, dokładnie. Nikodem, wchodzę do kanałów.
No właśnie jestem, ale brak typów.
No, ale ja widziałem przed chwilą były dwa razy kroki.
No tak, jeszcze leczenie było.
No, no, no.
Chodź tutaj, żeby się uleczyć.
Czekaj, bo...
Aha, ja zaznaczający pompę. <laughs> B.
<laughs> Czekaj, bo...
Ja chciałem to. No dawaj, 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 dawaj.
Ej, czekaj, bo strzelił ktoś.
No dawaj. Strzela! Ej, ja mam deda. Deda.
Ej, ten, co cię strzelał, ma white'a, dostał 26.
Ej, ja mam deda. Się leczy. Ej, mnie przecież woda leczy. Ale jestem.
What, what, what?
Mnie woda leczy. Bo mam ten taki dar.
Uważaj, bo on ci tam mierzy.
Dwóch mam. Musiałbyś pomóc.
Ja wiem, ja ich też strzelam. Ten drugi ma takiego white'a.
No jeden jest w tym krzaku, to tak denerwuje.
What, what, what? Ej, ja mam takiego deda.
Ja mam instant deada, ja mam już drugiego typa, no ja nie żyję, ja nie żyję.
Ja robię... Ojojoj. Ja biję Ice Spice. A, tylko... Ten typ, przyjdę mu pomóc jej.
Ja nie żyję. Ja nie żyję jak coś. Kurczę, no średnia giereczka niestety. Uważaj, uważaj, uważaj.
Dead!
Dobra. On deadł?
No tak! Nie. Mój aim.
Przeładuj się, przeładuj się.
Gdzie one? Chcę mieć killa.
Pięknie, pięknie. Maska, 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 szybko maska.
Czekaj, tylko się tylko leczę.
No, no, no i maska.
No to...
Bierz maskę i leć po moją kartę.
Nie ma go dobra. No to są ludzie, proste.
Spróbuj polecieć jakoś albo... No wiem, wiem, ale jakbyś poleciał po kartę i wyrzucił gdzieś dalej perłę. Dobrze.
3. Czekaj. O, tył.
Może spróbuj.
To jest ten.
No u góry tutaj na prawo gdzieś.
Ta, to czekaj.
Dobra, rzucił perłę, rzucił perłę, rzucił perłę.
Dobra.
Dobrze, dobrze, 24.
Dobra, tak, żeby go tylko wystraszyć. Tylko żeby go wystraszyć.
Pięknie. No, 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 dobrze, dobrze.
Czekaj. Dobra. Ja tam perełkę rzuciłem. Oni myślą, że ja się tam przeteleportuję.
No, no, no.
I on tam stoi.
No, no, no.
Widzisz?
Ale tam jest dwóch, tam jest dwóch. No to jest też dobry sposób na zmylenie przeciwnika.
I oni mają mnie teraz w boksie.
Niekiedy uważaj, bo oni...
No wiem, oni mają mnie w boksie.
No.
Ja się znowu rzucam.
Dawaj weź kartę może, co?
Odlatuję. O Boże, dobra, to była...
O, uciekaj, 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 uciekaj. To był... O, żaglery tam miałeś. Już trudno.
Cicho.
Auto, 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 auto. Dawaj szybko auto. Dobra, tutaj są typy.
Boże, czemu? Spokojnie. Zawsze trzeba być spokój.
Albo czekaj, bo jak oni cię... Tam masz bandaże, to po prostu zostań, zostań, zostań.
No. Tak to, no nie ma tu strefy, ale oni będą uciekać.
Jakbyś, kurczę, wziął tą kartę.
No ja chcę właśnie, dlatego tu zostałem.
No, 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 no. Czekaj, no, mamy top... Mamy top 14? Jakim cudem mamy top 14?
No to jest...
To są same solówy.
Mnóstwo solów, no.
No, ej, żaglery, masz żaglery, masz żaglery, masz żaglery.
Lepiej chyba... Tak, nie tak, tak. O, oni będą mnie słyszeć, tylko... No to jestem mądry. <gasps> Uciekają! Bo wziąłem perełkę. Pa. I uciekli se.
No, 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 no. A w ogóle jeśli macie pytanie może do nas, to jak coś, to na przykład Nikodem, ty chyba wolisz tą maskę, co nie?
A ja sobie robię teraz. Nie no, ja wolę to, bo jestem killer, nie? I mi lepsze to jest do rotowania, taki poza te...
No, no to Nikodem woli te, ja najbardziej wolę jugglery. To od zawsze jest ten, moja, to jest ulubiona broń do rotate'u, no, no, no.
No bo to było pierwsze, nie? Ulubiona broń do rotacji. Chyba ulubiona rzecz.
No, no. A mogłeś mnie tam już zrezować, ale dobra.
Zrealizować.
No dobra, na stację. Jo, ale itemki.
Oj, oj, poko. No.
O, typo, uważaj. A to jakiś bob.
No, on już ma biało. Dead i ty poczekaj, czekaj, bo to jest następny.
Ale pompa? Dobrze, leży. Pamiętaj jego teammateci. Najpierw nie, szybko, szybko odwróć. Dalej mamy 14 miejsce, bo się trochę odwróć. Uważaj, uważaj! To są pewnie też boty.
Spokojnie.
Jakby nie boty, ale pewnie są też słabi.
No to jest jego teammate.
Jego koledzy.
No, teammate. Oj, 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 nie wyszło.
Piękny pisik. Na takiego bota nie, na takiego bota to nawet nie marnuj tego, nie? No i już nie żyje jego ekipa.
Masz sama. To sobie wezmę. Ja się tu postawię, to od razu sobie tu polecisz.
No, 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 dobra. Tylko ja właśnie.
Jakbym dostał! Jakbym dostał! Dobrze, że to był jakiś aimbot.
Ze sztucra?
No tak, nie wiem z czego, ale strzał dostałem.
Nie, to był karabin chyba.
Prawie. No mógłby być karabin, bo tak.
Dobra, idź mnie uleczyć, idź mnie uleczyć.
No lepiej cię zrealizować. Lepiej jest cię zrealizować. I dosłownie jest top 10.
Przed chwilą jakieś 4 teamy w ogóle zdedały.
Jest top 10.
Bo już mamy top 10. No, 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 no. Niko ma 6 killi, ja mam 5.
Dobra, leć od razu tam. Znaczy to jest na czerwono zaznaczyłem.
No dobra. Tylko ja mój ulubiony karabin to ten holoskręt, nie? Więc.
No to dam ci holoskręt, ja go nie lubię, tylko chciałem po prostu sobie wziąć.
A, no, no to daj, no to daj, no to daj. To ja już lecę na dół.
Znaczy, no.
Ej, coś mi się w ogóle zbugowała mi się lotnia, bo ja miałem takie czerwone skrzydła, nie?
No.
Mi się zbugowało, że te skrzydła są w pionie, a nie w poziomie.
Ej, czekaj, bo chcesz tą złotą tą? Railguna?
Czemu? Nie, nie, ja nie lubię Railguna.
Albo to lubisz?
Nie przepadam.
O, czekaj, masz dwie poty.
A no właśnie, dzięki.
To ci się przyda. Ja mam full fioletowy loot od początku gry praktycznie.
A ja bym, mi by się potrze... Ja bym potrzebował, no, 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 fajnie, fajnie, ale ja bym jeszcze potrzebował jakąś pompę.
No tu jest oni.
Tak.
Wiem, ona jest trochę słaba, ale no.
Dobra, tutaj mam jakąś szarą znalazłem. Ale ta oni możesz mi ją wziąć.
Tu się nawalają na wyspie. No to nie wezmę ci, nie mam miejsca, sorry.
Albo ja bym też coś potrzebował do rotate'u. Tam się leją chyba na wyspie.
No to na wyspie. I się nawalają też tam, jeśli widzisz.
Tak, tak, tak.
Dobra, ja wchodzę na wyspę. Mamy top 6.
No, dobrze.
Dobra, jaka nowa strefa? Fajnie jakby na wyspie była.
Uwaga.
Znaczy fajnie jakby nie było strefy na wyspie. No i Sigma. Właśnie nie chciałem strefy na wyspie, bo wszyscy kampili na wyspie. Jest tu jakiś.
No, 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 to prawda, to prawda.
Ej, tu nie ma typa! No nawalam go sobie.
Naprawdę?
No, myślałem, że ktoś będzie.
Mi się wydawało, że tam. Ej, bo w ogóle to są 4 teamy. Mi się wydaje, że jest jeszcze oprócz nas jedno duo i większość solowe.
No tam.
Dobra, mam już coś do.
Ej, typ!
A nie.
Dobra, dead.
Dobry?
Nie dead.
O, ej, tu jest rzadka skrzynka! Tutaj.
Ej, ktoś leci.
Czekaj, go próbuję dobić. Korona! A, to nie mogę i tak.
Ktoś tam leciał. A to ja mogę wziąć.
Pompę daj! Ale ty masz! A ty nie masz.
Nie mam, bo przecież ja zadałem.
To chodź tu. Boże.
Wow, wow.
Weź tą koronę. Żeby ci nie zniknęła. Gdzie on?
No dobra, mam.
A on się teleportuje na inną...
Nie wiem. <laughs>
No na inną wyspę się teleportował.
No.
A, bo tam jest typ!
Dawaj do niego.
Jej, tam jest typ! Dzięki, boss! Boss nam podpowiedział, gdzie jest typ. Dead! Tu jest typ, tu jest typ! My i 1-1 chyba. Dostał 100! Help! Help pizza, help pizza me.
No lecę, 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 lecę.
Help! Serio, help.
Mam go, mam go, mam go, mam go. On od ciebie ucieka, on od ciebie ucieka, on od ciebie ucieka.
Dobra.
On tutaj jest. Dostał, dostał!
Ja też dostaję.
Gdzie on jest?
I strefa. Dobra, ja do strefy idę.
No, no, no.
Ja się nie biję z bossem. No, mam deda. No, ja cię... Boss. Boss jest jakiś w ogóle... O, co? Ja mam 12 HP, chłopie.
Ty dostajesz od tego bossa, czy?
Ej, my... Co? A my 1 i 1. No, to by się zgadzało. Ja, chłopie, mam 12 HP.
Ja widzę tego typa.
Dobra. Duszek.
Ja widzę tego typa.
Rzucaj się, duszek.
On jest w tym domku.
Rzucaj się.
On jest w tym domku i on tam kogoś zabił.
My jeden, my jeden, my jeden, my jeden. Gdzie domek? Tym?
No w tym, w tym.
A to idę.
Ej, 32, 32, 32, w tym.
Dobra, idę, idę, idę.
W tym. Dostał 32, ale osłonka.
Chłopie, ja mam 106 HP, ja mogę dostać bombę dobrą.
Pomóż, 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 pomóż.
Jak ja dostanę już bombę, to dead. A ty masz koronę, to będzie S wygrany z koroną. Od typ.
No właśnie, to jest ten.
No, został jeden, więc no na pewno ten. Nie mogę powiedzieć, kto. Ej, ja właśnie mogę wyjść do wody, bo mnie woda będzie leczyć.
Ej, czekaj, gdzie on jest? Kaj on jest?
Nie wiem.
On nie poszedł gdzieś tutaj.
Nie wiem, on 100% gdzieś tu jest.
Może za tym kamieniem. Czekaj.
Czekaj, ja się leczę do fulla. Jestem full, tylko się muszę uleczyć.
Tu go nie ma. No. Gdzie on uciekł? Jak będziesz kogoś miał, to powiedz. Aha, no właśnie. <laughs> Kogoś, jeden typ został. Ej! Skąd on cię strzela?
Nie, ja strzelałem. Żeby sprawdzić krzaki, nie?
Aha. No git, git, git.
No nie, się coś boli, że ja dostaję teraz katarku.
Co to jest? Aha.
O, jestem w krzaku, jestem fioletowy, a ten krzak jest fioletowy też. To ty?
Nie, tak. Krzaki, krzaki. Ej, to jest w ogóle jeszcze ten, to jest w ogóle jeszcze ten duszek, nie? <laughs>
Typ, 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 tam, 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 tam.
Dziuer.
Oj, oj, oj.
Ej, on dostał 42, 42 znaczy na niebiesko, ale...
On musiał coś na złotego wymyślić, bo ten, on musiał coś wymienić.
On wrzucił perłę, rzucił perłę, rzucił perłę tam.
To gonić.
Tam, gdzie rzucił perłę, tam dalej, ale tam dalej.
Dobra, gonić. Nie wiem, jak on będzie chciał grać na medy, to ja nie wiem. O, tam jest! Tam.
No, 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 on w ogóle przez chwilę był w burzy, czekaj.
Za drzewem tym chyba.
Kajon jest.
O, perła.
Co za big brain.
Boże, co robi?
Ło, dostałem, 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 ja mam megaloa.
Nie wiem. Ja nic nie zrobię, jak uderzysz.
Ło, pomóż, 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 pomóż.
Ale chłopie. O.
Masz jakieś leczenie, proszę.
Mam.
Daj szybko, szybko, mam 17 AP, mam 17 AP.
Czekaj. No ja jestem obsmarkany cały, Boże.
Daj, o. <laughs> Gadam, dobra.
Dosłownie.
Czekaj, bo ja mam mega dużo dostałem. A minisy?
Nie mam minisów, mam tylko to.
Bragi, ale to zawsze coś.
Gdzie on jest? Jak on chce...
Nie wiem, nie wiem.
Tu jest.
Tutaj, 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 tutaj.
24.
Oj, dostałem! What?
Dobra, nie, ja go zabiję.
Nie, no.
No, dobra.
Ale kurczę, to wygląda... Ej, ale ty dostałeś trochę.
Czemu on ma takiego aima, chłopie?
No to wygląda trochę, jakby on miał <laughs> aimbota, ale dobra. O, zabił mnie, kurczę.
To dobrze. Dobra, cicho.
Ale on jest dobry, on jest dobry.
Co ty robisz, chłopie? No.
<laughs> Bracie kołny oddał.
Nie, to on się skołnował. Nie, od góry. To jest jego.
Aha, no dobra.
Boże, jak ci table robić. Co ty robisz, chłopie?
On jest z burzy, on jest z burzy.
Się.
Chyba. Spadł? Uważaj.
Dostał?
Pięknie.
58?
Ile on ma tego kewa?
No nie wiem. On ma, nie wiem, autoleczenie. Autoleperka.
Nie wiem, albo ma minisy, albo, nie wiem, woda. W ogóle, czy no, do tyłu uciekł, on uciekł do tyłu, do tyłu! No on tak przecież uciekł.
Ja nie wiem, kroki mam w tym jednym miejscu.
Że go to w ogóle tutaj nie ma.
Nie, no co?
Bo... Ja...
Jakim cudem on tyle wali?
No ja nie wiem. Ej, uważaj, bo burza, uważaj, bo burza. O, 32.
Dostał? No ile on ma kewa?
No nie, ile on ma tego kewa? Nie. Nie. Nie.
No.
Trzymaj go. On rzuci perłę.
No nie!
Jest?
Nie!
Nie.
No! Tego się nie da zedytować, Boże.
Ja.
No i co? Co? No on miał tak mało HP. On został tak naprawdę ten. Nie wiem, moim zdaniem trochę aimbot.
No dobra.
Dobra, nara widzowie, ja muszę kończyć.
No, było dobrze.
Olek.
Widzimy się w następnym odcinku.
No, Olek, nagrywamy jutro?
No, zobaczę, czy będę mógł raczej tak. No.
Dobra, to nara.
To